You know, you can always bug people.
Zawsze możesz irytować ludzi w ten piękny i jakże pomocny sposób, pytając ich zwyczajnie, o czym zapomniałeś?
Beautiful way, very helpful way. By just saying, what did you forget? So, well, I don't know. Was I supposed to remember? Oh, I'm really not trying to put you on.
Nie wiem. A o czym powinienem był pamiętać? Och, ja naprawdę nie próbuję cię podpuszczać.
I mean, it's not difficult. This is something completely obvious that you forgot.
To nic trudnego. Chcę tylko powiedzieć, że to zupełnie oczywiste, iż zapomniałeś.
You'd easily remember it because it's so obvious.
Z łatwością mógłbyś pamiętać, ponieważ jest to tak oczywiste.
Well, that's the hardest thing in the world to think of.
A jeśli się nad tym zastanowić, jest to najtrudniejsza rzecz na świecie.
What's the most obvious thing I forgot?
Przypomnieć sobie, co jest najbardziej oczywiste, a o czym zapomniałem. Co to jest? W porządku.
Well, who do you think you are?
Kim myślisz, że jesteś?
Well, how do you answer that question? Who are you?
Jak odpowiesz na to pytanie, kim jesteś?
Well, you give a name. You say, I'm Joe Doakes, I'm Alan Watts.
Podasz mi imię, powiesz, jestem Jan Kowalski, jestem Alan Watts.
That's not true.
To nieprawda.
That's what people told you.
To ludzie powiedzieli ci, że nim jesteś.
They put that name on you.
Nadali ci takie imię i nauczyli cię identyfikowania się z nim oraz zachowywania się tak, jak się tego oczekuje.
They taught you to identify with it and to behave as it was expected to behave. But that's not who you are.
Lecz ty nie jesteś tym. Wiesz o tym doskonale.
You know very well.
Cofnij się w swojej pamięci do czasów niemowlęctwa, zanim zaczęto ci wmawiać wszystkie te rzeczy.
Go back in your memory. Go back into your infancy before they started telling you all this stuff. Who are you?
Kim jesteś?
And if you get with that, you'll know very well
Jak to ci się uda, będziesz doskonale wiedział, kim jesteś.
who you are. What you are basically, deep, deep down, far, far in,
To, czym w istocie jesteś, głęboko, daleko wewnątrz, jest zwyczajnie materiałem i strukturą egzystencji samej w sobie.
is simply the fabric and structure of existence itself. Only there's a conspiracy that you mustn't let on
Istnieje jednak spisek, abyś się o tym nigdy nie dowiedział.
because everybody is.
A kiedy ktoś już to sobie uświadomi, inni czują się nieco urażeni.
And if one person realizes it, the others are a little bit offended.
Mówią, jak możesz myśleć, że jesteś taki wspaniały?
They say, well, how come you're so great? So everybody, therefore, who gets an intimation of who they really are and ever comes out with it in Christian civilization, people say, who the hell do you think you are?
Zatem, kiedy ktoś doznaje przeczucia, kim naprawdę jest, to na przykład w tradycji chrześcijańskiej nigdy się z tym nie obnosi, ponieważ ludzie zaraz mówią, kim do diabła wydaje ci się, że jesteś?
Jesus Christ?
Samym Jezusem Chrystusem?
Well, you can say Jesus Christ said he was Jesus Christ, and everybody put him down for it.
Możesz odpowiedzieć, kiedy Jezus Chrystus powiedział, że jest Jezusem Chrystusem, został za to poniżony, a teraz to samo robicie ze mną.
That's what you're doing to me. There is a, and as it were, a recess of the soul, of the psyche, where everybody knows perfectly well
Istnieje jednak taki zakątek duszy w psychice, gdzie każdy doskonale wie, że nie jest jedynie małą, lekkomyślną myszką, która została wrzucona na ten świat,
that you are not just this irresponsible little mouse that's been chucked down into this world, but that you are really doing this work.
lecz że to naprawdę ty czynisz dzieło, zarządzasz nim.
You're running it. Only you can't admit it, just in the same way as you can't admit that you're responsible for the way your own heart beats.
Jedynie nie dopuszczasz tego do siebie, dokładnie tak, jak nie potrafisz dopuścić tego, że to ty jesteś odpowiedzialny za sposób, w jaki bije twoje serce.
You say, oh, that's not my doing. I've no control over my heart.
Mówisz, och, to nie moja zasługa, nie mam żadnej kontroli nad moim sercem.
Do you have any control over being conscious?
A czy masz jakąkolwiek kontrolę nad byciem świadomym?
Do you know how you will?
Czy wiesz, jak używasz swojej woli?
Wysłuchałeś fragmentu wykładu Alana Wattsa? Wersja polska, wydawnictwo Kendra Publishing.